Szabat Shalom!
Szabat shalom.
Witajcie, dzień dobry, witajcie na kolejnym szabatowym spotkaniu przy kawie. Spotkaniu, w trakcie którego dzielimy się naszym komentarzem do kolejnych fragmentów Tory, tak zwanych parsz, w porządku czytań przyjętym przez Żydów. Podążamy tym rytmem. W tym miejscu też chcemy przypomnieć Wam, że równolegle działa na Facebooku grupa Szabatowe Spotkania przy kawie. I tam na bieżąco w ciągu tygodnia udostępniamy inne materiały, dodatkowe materiały, które pomagają lepiej wejść w treść czytanych tekstów, jeszcze bardziej w nie wniknąć, zobaczyć pewne aspekty z różnych stron. Także serdecznie zapraszamy, szukajcie na Facebooku Szabatowe Spotkania przy kawie, dołączajcie, jeśli tylko chcecie więcej treści i więcej motywacji do wytrwania w cotygodniowym czytaniu parsz.
Dzisiaj rozpoczynamy już czwartą, przedostatnią księgę Tory. Parsza się nazywa Bamidbar.
Bamidbar to nazwa tej parszy, ale również i całej księgi w języku hebrajskim, w nomenklaturze hebrajskiej. Jak wiecie, nazwy ksiąg, nazwy parsz, jak już wielokrotnie mówiliśmy, biorą się z pierwszych słów danego tekstu. A parsza Bamidbar, pierwsza parsza w Księdze Liczb, jej głównym tematem jest wędrówka Izraelitów spod góry Synaj w kierunku Ziemi Obiecanej. Treść parszy Bamidbar dotyczy przygotowań do tejże wędrówki. Pierwszym elementem tych przygotowań, pierwszym ich etapem jest przeprowadzenie, zgodnie z Bożym nakazem, spisu ludności. W parszy Bamidbar czytamy również o rozmieszczeniu poszczególnych pokoleń Izraela w miejscu ich obozowania, a także poznajemy wykaz obowiązków Lewitów podczas transportowania Miszkanu.
Hebrajska nazwa tak dzisiejszej parszy, jak i księgi, którą rozpoczynamy, to Bamidbar, co znaczy na pustyni, w sensie na pustkowiu, w dziczy, na odludziu. Słowo midbar, czyli pustynia, często pojawia się w Biblii hebrajskiej i jest używane dosłownie do przedstawienia obszaru geograficznego o nieprzystępnym, suchym i bezludnym charakterze, jak i metaforycznie, opisując duchowe doświadczenia. Może odnosić się do miejsca samotności lub miejsca spotkania z Bogiem. Mówi o miejscu oczyszczenia i transformacji. Podróż Izraelitów przez pustynię jest motywem ilustrującym ich całkowitą zależność od Boga w każdym zakresie. Od utrzymania przy życiu po wyznaczenie kierunku wędrówki.
Znana w zachodnim świecie nazwa czwartej księgi Tory to Księga Liczb. Nawiązuje do zliczenia całego zgromadzenia Izraelitów według szczepów i rodów, jakiego Mojżesz dokonał na polecenie Boga. Jest jednak coś bardzo mylącego w tej nazwie, bo nie o liczby tutaj chodzi.
Świat, w którym żyjemy, oswoił nas bardzo z liczbami. Nauczył nas funkcjonować w oparciu o statystyki, procenty i proporcje. Świat lubi przeliczać. Liczenie jest bardzo użyteczne, zawsze czemuś służy. Liczebność wojska stanowi o sile narodu. Liczba podatników wpływa na gospodarkę państwa oraz umożliwia finansowanie jego działalności. Odpowiednia liczba uczestników konferencji pozwala pokryć koszty jej organizacji. Co więcej, liczba followersów wyznacza wartość promowanych na danym profilu treści. A doroczne liczenie wiernych ma mówić o stanie Kościoła katolickiego w Polsce.
Kiedy człowiek liczy, wie, na co może liczyć, wie, na czym się może oprzeć, jakie ma zasoby. Kiedy człowiek liczy, najprawdopodobniej robi to, ponieważ chce zwiększyć w ten sposób poczucie swojego bezpieczeństwa.
Co więcej, kiedy człowiek liczy, nie liczą się twarze, liczy się liczba. Ludzie w liczbach traktowani są jako miara siły narodu. Im bardziej liczny jest naród, tym jest potężniejszy. Ale jednocześnie wiąże się to z redukcją ludzkości. Wyłącznie do statystyki. Wartość pojedynczego człowieka sprowadzona jest do jednostki miary. Każdy jeden może zostać zastąpiony kimś innym. Indywidualność i wyjątkowość jednostki przestaje mieć znaczenie. Kiedy Bóg liczy, dzieje się coś kompletnie innego.
Czy Bóg potrzebował siły rąk i nóg mężczyzn zdolnych do walki, aby obronić Izraela przed wrogimi narodami? Albo czy Izrael będący na pustyni, miejscu, gdzie nawet jednego dnia bez Bożego podtrzymania przy życiu żaden człowiek nie był w stanie przeżyć, mógł oprzeć się na liczebności swego wojska? No przenigdy. Biblia pełna jest historii, w których nie liczba wojska, ale Boża interwencja zapewniała Izraelowi bezpieczeństwo. Po co więc Bóg polecił zliczyć synów Izraela w momencie, kiedy ten ruszał do ziemi obiecanej?
W języku hebrajskim istnieje wiele czasowników, które oznaczają liczenie. W parszy Bamidbar pojawia się jednak dość osobliwe określenie na oddanie intencji policzenia Izraelitów. A jak wiemy, Tora posługuje się słowami w sposób bardzo precyzyjny i celowy. To, co Biblia Tysiąclecia tłumaczy jako dokonajcie obliczenia, oddane jest wyrażeniem seu et rosh, co dosłownie oznacza podnieś głowę. Mojżesz miał podnieść głowę każdemu, kto stawał przed nim, aby zostać policzonym. Celem biblijnego spisu nie było ilościowe określenie, ale potwierdzenie wartości każdej osoby w kontekście Tory i kontekście społeczeństwa zbudowanego wokół idei świętości.
Sposób, w jaki Bóg przeprowadza liczenie, nie pozwala na to, aby jednostka zgubiła się w tłumie.
Rabin Jonathan Sacks w komentarzu do parszy Bamidbar zwraca uwagę na pewną mistyczną tradycję żydowską, zgodnie z którą każdy Żyd jest jak hebrajska litera w zwoju Tory. Zgodnie z prawem żydowskim, jeśli brakuje choćby jednej literki, cały zwój uważa się za wadliwy i nie może być on używany. Każda jedna litera jest znacząca. Każda osoba jest literą. <laughs> Każdy przyczynia się do całościowego znaczenia Tory.
Juda Ari Leib Alter, rabin żyjący w Polsce na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, w swoim monumentalnym komentarzu do Tory, uważanym za jeden z filarów myśli hasyckiej, zaznacza, że powodem, dla którego informacja o liczeniu synów Izraela zawarta jest w Torze, jest dostarczenie pouczenia o tym, iż każdy Żyd ma jakieś konkretne zadanie do wykonania dla Boga. I z tegoż powodu został stworzony. Każdy może ujrzeć to i rozpoznać swoje miejsce w stopniu proporcjonalnym do swojej wiary w fakt, że jego działania mają znaczenie przed Bogiem. Według rabiego werset Izraelici spełnili i wykonali wszystko, co Pan nakazał Mojżeszowi, oznacza, że uwierzyli oni i zaakceptowali spełnienie ich unikalnych ról, pomimo początkowych trudności w zrozumieniu i przyjęciu indywidualnego znaczenia każdego z nich.
Ta nauka o wartości i znaczeniu każdego indywiduum jest piękna i prawdziwa. Sądzimy jednak, że kryje się tu jeszcze inne przesłanie. Parsza Bamidbar czytana jest w szabat poprzedzający święto Szawuot, święto upamiętniające nadanie Tory na Synaju, ale też dla wierzących w Jeszue święto związane z zesłaniem Ducha Świętego, mocy z nieba uzdalniającej nas do bycia autentycznymi świadkami Boga.
Ze świętem Szawuot w szczególny sposób związana jest postać króla Dawida. Zgodnie z żydowską tradycją, zarówno dzień jego urodzin, jak i śmierci przypadał właśnie w święto Szawuot. Król Dawid także przeprowadził spis ludności całego państwa Izrael, o czym czytamy w pierwszej księdze Kronik. Jednak zrobił to nie z Bożej, a diabelskiej inicjatywy. Uległ pokusie, aby zbadać, czym dysponuje jego ręka w kontekście prowadzonych wypraw wojennych. Chciał zmierzyć swoje siły. To jednak nie spodobało się Bogu i wzbudziło jego gniew. Konsekwencje czynu Dawida były dramatyczne. Sprowadziły śmierć na siedemdziesiąt tysięcy Izraelitów.
Próba polegania na własnych siłach w obliczu Boga jest zawsze katastrofalna. Chęć oparcia się na własnej kondycji to prosta droga do zguby.
Parsza Bamidbar uczy, że prawdziwą mocą każdego człowieka jest przyjęcie Bożego przebaczenia. Hebrajski zwrot tłumaczony jako dokonajcie obliczenia, seu et rosh, dosłownie oznacza, jak wspominaliśmy wcześniej, podnieś głowę. Zbudowany jest on w oparciu o czasownik nasa, który oznacza nosić, czy też podnosić w sensie fizycznym, ale także wybaczyć. Liczenie, które przeprowadza Bóg, nie jest liczeniem potencjału sił, jakim dysponuje każda głowa, każda jednostka, ale potencjału utożsamienia się z Bogiem na mocy przyjętego przebaczenia. Utożsamienia aż do bycia jednym z Nim. Każdy może ujrzeć to i rozpoznać swoje miejsce w stopniu proporcjonalnym do swojej wiary w usprawiedliwiającą moc krwi Jeszuy, przelanej za każdego z nas indywidualnie. To przesłanie może okazać się absolutnie fundamentalnym w czasie, kiedy ponownie chcemy wołać o wylanie Bożego Ducha w naszych sercach.
Dawid nazwany jest w Biblii człowiekiem według Bożego serca. Nie dlatego, że nie popełniał błędów. Popełniał bardzo wiele, ale dlatego, że za każdym razem gotów był natychmiast przyjąć Boże przebaczenie i stanąć w jedności z Bogiem. Bóg właśnie w tym i tylko w tym upatruje ludzką siłę w drodze do ziemi obiecanej.
Kochani, w obliczu zbliżającego się święta Szawuot życzymy Wam niczym nieskrępowanej otwartości na Bożego Ducha.
Tego świętowania Szawuot.
Radosnego świętowania Szawuot.
Hag Szawuot Sameach.
Do zobaczenia.